Hejka kochani na kanale. Dzisiaj sobie zrobimy spa dla Ivey, bo już dawno w sumie nie była myta. Idź panda. Oj, no chodź. Wyjść nie chcę, ale dzisiaj jest tak, jest tak gorąco. Idź mi stąd, że jej się nawet nie dziwię. Po prostu jest okropnie. Wczoraj też było gorąco, dzisiaj to już jest przesada. I widzę, że mi się znowu szlauf rozwalił. Także trzeba ogarnąć to. I będziemy, najpierw ją zmoczę, potem całą ją umyję. Szczoty ma brudne. Cała jest brudna, ale jej bąk chodzi na tym. Zaraz tu. Zaraz ci pomogę. Zaraz. Fu, masakra. O Jezu, lata mi tu coś. O. Zaraz. Ivey. No, już, patrz, pomogłam ci. Dobra, idę odkręcić. Przywitaj się z widzami.
Witam serdecznie. Żegnam.
<laughs>
Serdecznie.
Ojejku. Ojej, Ivey. Tutaj ci tylko tego... Co ten bąk się tak do ciebie, czy co to jest, przyczepił. No. Rozplątuję. I całą ją trzeba obmoczyć najpierw. Napiszcie, jak tam u was pogoda. U nas generalnie były też burze. I mocno nam plac zalało. Był grad i w ogóle była masakra. Teraz tak mi woda stoi, tak jak jest na jesień, jak są burze na placu. Więc nie fajnie. Takie szczoty mieć brudne Ivey. Wstyd. O, tak. To, to, fajnie. Mm, fajnie. Taka brudna, jak on tutaj ma brudną, ale zawsze ona ma z tej strony brudne i jakby to się nie chce domyć i ma taką plamę żółtą. Ile bym nie umyła, to już jest tak zafarbowane. <clears throat> Oj, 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 musisz poczekać, już cała cię muszę zmoczyć. Całą. Tu jeszcze. Dobra, wezmę szampon. Na razie ją tak poleję i zacznę ją szorować. A potem będzie wszystko dokładnie. Co? O. Ojejku. W ogóle to w sumie nic się nie odzywałam na ten temat na kanale, ale Da Vinci jest sprzedany. Kto na Instagramie patrzy, no to wie. E, no dlaczego? No to dlatego, że troszkę chcę zredukować tutaj tą ilość koni i głównie dlatego, że już jest starszy. A teraz nie miałam zbytnio też na niego czasu. A on musi chodzić, żeby nie pogorszyły mu się plecy, żeby nie spadł z mięśni, żeby ciągle miał mięśnie po prostu. I co? I jest u takiej dziewczynki, tupta sobie parę razy w tygodniu, nie robi za dużo, dziewczynka młoda, bardzo lekka, więc u niego jest wszystko w porządku. Pewnie będą pytania o Instagrama, ale niestety, ale nie posiadam Instagrama właścicieli. Yy, no po prostu nie mają, nie udzielają się. Nie każdy musi i w ogóle, bo zawsze są pytania o to. Jak ktoś ma, no to podaje, no to wiecie, Baileys. No tu praktycznie każdy wie, gdzie jest i w ogóle Hero tak samo. Także jak mogę, to podaję i jak ktoś ma. Ale no ja dostaję jego zdjęcia, więc też widzę, jak tam u niego, czy wszystko w porządku. Ma robione regularnie kopyta, zęby miał robione też, więc naprawdę ma się dobrze. Yy. I co? Jest karmel wystawiony. Jakby ktoś chciał jeszcze i byłby zainteresowany, no to można się odzywać o Molly i Coffee. Ivey nie jest i nie będzie na sprzedaż. Nigdy. Raczej. Na pewno nie będzie. O. Także tylko te konie można, można jak ktoś by chciał, ale to naprawdę e, naprawdę zainteresowane osoby, a nie, że po prostu chce się popisać ze mną o tym. Bo niektórzy tak robią, to nie róbcie tak. I do innych, którzy sprzedają, też tak nie róbcie, bo to już jest po prostu denerwujące.
Ojejku, ojejku, Ivey. Taka jesteś, taka. Ona bardzo lubi mizianie, tak? Tylko wredna. Wredna jesteś. <laughs> Co? Ojeny. Tutaj ma tyle brudu po prostu pod włosami na skórze, że to jest masakra. Napiszcie też, jakie byście chcieli oglądać filmy, bo ja w ogóle nie mam pomysłu na filmy, dlatego jest ich tak mało. Nie bądźcie źli, no ale brak pomysłów. Ja też nie chcę w kółko to samo nagrywać, żeby po prostu nie było to nudne. Tutaj trzeba spłukać i jeszcze raz. I tą stronę zaraz też. Ojejku. Coś mi ten szlauf ciągle wyskakuje z tego. Nie wiem, o. No patrzcie ile, jaka brudna woda leci. Ojejku, Ivey. Ale ona też nie była chyba myta od początku. No, w sensie nie była myta, myta przez zimę i teraz na wiosnę też chyba nie była. Albo była, nie pamiętam. Dlatego ma prawo być taka brudna, no bo to praktycznie przez cały rok się nazbierało tego. Pewnie we wrześniu ją ostatni raz myłam. O. I znowu na niej usiadło. Chodź, z tą stronę ci zmyję. Tak.
Tutaj szyja, no. Ona kiedyś aż tak nie lubiała mycia, ale się przyzwyczaiła. Kiedyś była taka, że tu się kręciła, prawo, lewo, ciągle coś. A teraz stoi. Raz gdzieś się przesunie, przejdzie na drugą stronę i stoi. Teraz brzuch, potem ogon i szczoty. O, tak o ci umyję, tak ci umyję, no. <laughs> Aż podniosła do góry. Co, zdenerwowałaś się? No. Tak, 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 tak. I tu masz całe, o, odbarwione. Jeszcze z tej strony trzeba dokładnie. Jeszcze raz tu. I to już raczej będzie ostatnia warstwa tak ogólnie. Tutaj na jej całe ciało. I się zabierzemy za szczoty i ogon. No i znowu z tym szlaufem masakra jakaś. Zmoczę jej szczoty i pójdę tam zmyć. No stój, stój. Dobra, moczę szczoty i zaczniemy sobie ze szczotami zabawę. Przejdź. Ivey.
Stój, stój. Kto ogląda długo, to wie, że Ivey bardzo miała kiedyś problemy ogólnie z dawaniem nóg i z dotykaniem się po nogach. Już jest lepiej, ale dalej nie jest pewna ogólnie tego. Coś musiało się po prostu stać w jej przeszłości, że jest taka z tymi nogami. Stój. Stój. No. Dobra, zrobiłam jej szczoty, teraz będę ją zmywać. Chcę to w miarę szybko zrobić, bo strasznie gryzą muchy. I się denerwuję. Ale to akurat masakra jest. Jakieś błąki, nie wiadomo co. Też takiej dokładnie tych szczot nie zrobiłam. Po prostu się nie dało. Się denerwuję strasznie przez muchy. Aktualnie. Stój, stój. Ojejku. Sorki, Ivey. Dawaj ogon. Przejdź. Stój. Stój.
Dobra, i generalnie będziemy czekać teraz chwilę na ten ogon, żeby jej się zrobił dokładnie. Yy, ja jej rozczeszę grzywę, nie będę jej robił warkoczyków. Z racji takiej, że no są te muchy i to jej też pomaga odganiać je. Dlatego na razie póki co nie robię. Popsikam jej, żeby miała ładne, ładnie rozczesać. Na grzywce jej jedynie zrobię i założę jej maskę, nie? No. Kupiłam im takie maski z Temu. Były tanie i powiem wam, że są dobre. Rozmiar jest uniwersalny i na każdego konia pasuje. Coffee nosi pony, Molly nosi X-Full i na każdą jest dobry, dobra maska. Także naprawdę polecam. <clears throat> Co, Ivey? Denerwują cię, tak? Denerwują muchy. Siemy jakąś mocniejszą gumkę. Tu jest ta taka duża. Poczekaj. No poczekaj, poczekaj, jeszcze chwileczkę. No pięknie, teraz ci założę maskę.
Pozdrów widzów.
Co?
Pozdrów widzów.
Pozdrawiam wszystkich.
Chcesz pozdrowić mamę, tatę i rodziców?
Brata, siostrę.
Hm? Zakładam jej maskę i będę opukiwać jej ogon. O. Ją się tak zakłada przez przód normalnie, jak kantar. Właśnie, poprawię ci tutaj twojego warkoczyka. Żebyś nie miała na oczach, no i tak. Piękna laska z ciebie. Czarna dama teraz. Posuń się. O właśnie. Stój. Daj.
Nic nie zobaczymy.
Dobra, i będziemy spłukiwać. I jeszcze ją całą też spłukamy. Ponownie. Tutaj odcinek wszystko. Tak, ta plama żółta nigdy nie zejdzie. Hmm, chyba żebym wybielaczem ivey zrobiła. No jak macie jakieś sposoby na taką plamę, to dajcie znać, bo podejrzewam, że nie jeden koń takie coś ma. Tym bardziej biały. Na białej sierści. Też taki brud leci z tego twojego ogona. O, ja cię.
Nie chcesz przejść? Tak oci typu. Tutaj ubrudziłaś się. Dobra, tak się prezentuje umyta Ivey i ogólnie kamera mi się wyłącza. I piszę na niej, że jest po prostu za gorąco. Fu, mucha mi tu wleciała. Tak się prezentuje Ivey. Umyta, jeszcze nie wyschnięta. Dogram jak wyschnie. I co? No, teraz w sumie zaraz. Dla was to zaraz, dla mnie to pewnie parę godzin. Dogram jak wyschnie i pokażę wam ją. Ivey umyta, czysta i pachnąca, ale nie chcę do mnie przyjść, nie będę jej wyciągać specjalnie. Ale tak o, wygląda. Odwrócić się nie chcę, obraziła się na mnie. O, i muchy denerwują. O. No, także w tym filmie to by było na tyle, także zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I piszcie komentarze, pomysł na film. No, także do kolejnego. Pa, pa. I Ivey się żegna.